Kolejny etap montażu diod do Vectry. To jest ten przełącznik kierowcy. Zamontowałem tutaj dwie diody, czerwoną i zieloną. Tutaj jest zielona, czerwona. Białe zostały. No i jak go zmontujemy, przełącznik cały, te białe strasznie dużo światła dają. Są bardzo jasne i można powiedzieć, że aparat tak jakby traktuje to jak jakbym robił zdjęcia pod słońce. W każdym bądź razie diody zamontowane. Teraz złożę przełącznik i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj to jest na zasilaczu w tej chwili. Może ktoś będzie chciał sobie zobaczyć, jak to się zasila od tyłu, żeby sprawdzić sobie na bieżąco. To jest y, nóżka siedem i osiem. siedem jest minusem, osiem jest y, plusem. Oczywiście dwanaście woltów, no bo w samochodzie będzie do czternastu w zasadzie maksymalnie, ale to standard stabilizator dwanaście woltów używam w tej chwili. Można trochę zmniejszyć napięcie. Nie wiem, czy mi się uda, ale to wtedy te diody o, zaczynają, jedne świecą. One są, nie wszystkie są połączone w szereg, niektóre są w szereg połączone. Dlatego tak czasami wygląda dziwnie. O, na przykład teraz te cztery w środku się zaczynają świecić. One są połączone w szereg i pewnie dlatego taki, taki jest efekt. Dobra, złączymy, zamontujemy przełącznik, znaczy te diody, całą elektrykę w przełącznik, później zamontujemy. No może jeszcze wcześniej zobaczymy, jak to wygląda przed montażem w samochodzie.